Lubię grać w piłkę i też na pewno kiedyś myślałem, że będę grał w piłkę. Ale mówię, od kiedy Sławek, mój starszy brat, zaczął jeździć na żużlu, to, e, to to mnie właśnie zainspirowało do tego, aby zostać żużlowcem.
Znaczy ja jak byłem takim małym kajtkiem, to dużo gr- grałem w piłkę i chciałem się nawet zapisać do klasy sportowej, żeby y, ten sport uprawiać. No ale no, szybko się z tego rozmyśliłem i wybrałem żużel.
Mnie od małego już interesował żużel. Jeździłem na krosie i miało tak zostać, no ale coraz bardziej zaczynałem się interesować żużlem, no i zmieniłem kros na żużel.
Jeśli chodzi o dietę, to y, nie można być za grubym, nie można y, jeść za dużo. Y, ja generalnie diety nie przestrzegam. Y, ustalam sobie jadłospis normalnie, tak jak to każdy robi. E, Wtedy mówię mechanikowi, który robi silniki i lewarze i, i wtedy on <clears throat> przygotowuje silnik już pod moją wagę. Każdy żużlowiec by chciał być mistrzem świata i również nie odbiegnę od tej e, opcji. E, będę robił wszystko, żeby zostać mistrzem świata.